Dominika Celińska, Telewizja w Polsce dwadzieścia cztery. Panie prezesie, pan już poniekąd wspomniał o tym, że Wojewódzki Sąd Administracyjny uchylił decyzję Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji w sprawie koncesji dla telewizji w Polsce dwadzieścia cztery. Stąd moje też pytanie, czy wolne media są zagrożone?
No, wie pani, no ta decyzja, chociaż ja słyszałem o niej jako decyzji wobec Republiki, a nie wobec, a to jest wobec obydwu.
Obu. Obu stacji.
Obu, no to widzę, że ja myślałem, że dwadzieścia cztery jeszcze chcą na chwilę zostawić, żeby chociaż stwarzać jakieś pozory. No najwyraźniej nie stwarzają nawet żadnych pozorów, idą już, jak to się mówi w języku bardzo potocznym, na wyrwę. Tak, są zagrożone nie tylko wolne media, tylko po prostu jest likwidowana w tej chwili w Polsce demokracja. No taka jest prawda, no to jest likwidowanie demokracji w sposób oczywisty, nawet bez żadnego udawania. No, za chwilę nawet i media typu gazetowego czy tygodnikowego będą likwidowane. Może nawet nie będzie tak jak w Moskwie, gdzie ta niezawisła gazeta po pewnej przerwie, no, na początku wojny ją zawieszono, jednak wróciła w dalszym ciągu. Oczywiście ona jest pod kontrolą władzy, no ale przynajmniej udaje e, pismo jakoś tam niezależne. No po prostu ta władza jest tak prymitywna, tak niezdarna, jednocześnie tak absolutnie podporządkowana obcym interesom, że jest gotowa na wszystko. I tylko cały problem polega, że system medialny ją osłania i że miliony Polaków sobie nie zdaje sprawy w tej chwili, w jakiej sytuacji żyją.